Witam wszystkich <clears throat> bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w czwartym. Jerzy Konikowski komentuje. Pan Jerzy Konikowski wydał właśnie książkę, no nie tyle wydał, napisał, została wydana, ukazała się właśnie jego książka Obrona skandynawska. We wstępie pan Jerzy pisze tak, napisał tak. Warto sięgnąć po obronę skandynawską jeden D pięć. Centralne posunięcie pionkiem prowadzi do ciekawej gry z szerokim spektrum motywów strategiczno-taktycznych oraz świetnymi kontrszansami czarnych. Książka omawia obronę. Książka omawia obronę skandynawską z punktu widzenia obu stron, czyli i białych, i czarnych. Dostarcza niezbędnych i czasami wyczerpujących informacji, tak by można było szybko zapoznać się z istotnymi ideami tego otwarcia, przećwiczyć je i zastosować w praktyce turniejowej. Czytelnik znajdzie tu liczne warianty i plany gry dla obu stron, także czterdzieści trzy przykładowe partie wzięte z praktyki turniejowej. Przeanalizowanie tych partii pomoże w lepszym zrozumieniu niuansów obrony skandynawskiej. Książka skierowana jest do sympatyków królewskiej gry, którzy mają w planie włączenie obrony skandynawskiej czarnym kolorem do swojego repertuaru otwarć lub już ją stosowali, ale chcą pogłębić swoją wiedzę. <clears throat> I to jest taka informacja o panu Jerzym Konikowskim. Jerzy Konikowski jest mistrzem szachowym i doświadczonym szkoleniowcem pierwszej klasy. Tu chciałbym sprecyzować, że pan Jerzy ma tytuł mistrza FIDE, nadany w czasach, kiedy ten tytuł występował, nie można było sobie za-, zapłacić, kupić, tylko federacja występowała i Polski Związek Szachowy miał taką zasadę, że nadawał zawodnikom, którzy mają tytuł mistrza krajowego. Tytuł mistrza krajowego to miał większe wymagania niż mistrz FIDE, a teraz to jeszcze większe, i którzy są zasłużeni dla polskich szachów i z przyczyn na przykład wieku, czy pracy zawodowej, czy niemożności, bo nie było wtedy dużo turniejów, nie mogą zrobić tytułu mistrza międzynarodowego. A szkoleniowiec pierwszej klasy są klasy szkoleniowe druga trenerska, pierwsza trenerska i klasa mistrzowska.
W latach siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt jeden był trenerem kadry narodowej Polskiego Związku Szachowego. Pod jego kierunkiem drużyna kobiet zdobyła brązowy medal na olimpiadzie w Malcie w osiemdziesiątym roku. Jest znanym teoretykiem szachowym. Jego liczne fachowe książki ukazały się w Polsce, w Niemczech, U S A, Hiszpanii, Włoszech, Holandii, Czechach, Luksemburgu i Danii. No też chcę powiedzieć, że wydałem dwie książki pana Jerzego Konikowskiego w Polsce, czyli jeden procent jego dorobku. Wspólnie miałem, współdziałałem. Co tu jeszcze możemy powiedzieć? Książka ma dwieście siedemdziesiąt dwie strony, format chyba B pięć, o ile widzę, oprawa miękka, wydawnictwo R M, rok wydania dwa tysiące dziewiętnasty. I z tej książki <clears throat> pochodzi partia, którą pan Jerzy wybrał dla naszych widzów, dla kanału Szachowy Uniwersytet. Tu też od razu chcę powiedzieć, że partia jest w takiej postaci jak w książce. To znaczy jest ilustracją materiału szkoleniowego. Więc proszę nie wymagać, ażeby w tej partii był komplet wariantów. No są te warianty, które uzupełniają, uzupełniają materiał teoretyczny. Partia grana była w Tromsø, to była Norwegia, olimpiada szachowa w czternastym roku. Białymi grał Fabian Caruana, czarnymi Magnus Carlsen, ci dwaj szachiści, którzy w tym roku, w tym roku, no nie w tym roku, pod koniec zeszłego roku rozegrali mecz o Mistrzostwo Świata. Ale nie tak dawno, było to tak niedawno, że powiedzmy w tym roku szkolnym. Jeszcze raz. Fabian Caruana białe. E cztery, D pięć. Należy się spodziewać, iż to posunięcie zaskoczyło Caruanę. Nie był przygotowany, więc było mu trudniej grać. To, że Carlsen wybrał obronę skandynawską, świadczy o tym, że uważa ją za debiut, który daje szansę na długą walkę, w której czarne nie stoją specjalnie gorzej. Pan Jerzy komentuje. Centralne posunięcie pionkiem prowadzi do ciekawej gry z szerokim spektrum motywów strategiczno-taktycznych oraz świetnymi kontrsansami czarnych. Obrona skandynawska jest lepsza od jej reputacji. To ostatnie zdanie to jest cytatem z mistrza świata Aleksandra Alechina, mistrza świata w latach dwadzieścia siedem trzydzieści pięć i tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć. Jak mu, jak wiadomo, kto oglądał poprzednie trzy odcinki, pan Jerzy Konikowski zezwala mi dodać od siebie czasem kilka drobnych uwag.
Ktoś powie, że hetman wchodzi do centrum na początku gry i będzie miał rację. Skoczek C trzy. Skoczek C trzy. I tu nastąpiło posunięcie hetman D osiem. <clears throat> Zaraz do tego wrócimy. Bardzo popularnym jest hetman A pięć. Czasem grywa się hetman D sześć, jak grał <clears throat> Krzysztof Pytel, kolega klubowy pana Jerzego Konikowskiego i mój z Hutnika Warszawa, mistrz Polski w latach siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy. Grywał też ten wariant wielokrotny mistrz Holandii, Holender czystej krwi, Sergiusz Tiwiakow z dużym powodzeniem. Grywał on też przyspieszony smoczy. <clears throat> Carlsen wybrał kontynuację hetman D osiem. I pan Jerzy Konikowski komentuje. Teoria ocenia ogólnie powroty hetmana na pierwotną pozycję jako pasywną decyzję. Może optycznie tak wygląda, jednakże hetman z tej pozycji może być wprowadzony do gry i to na oba skrzydła. Ruch ten z psych-, z psychologicznego punktu widzenia ma pewną przewagę, ponieważ ocena jego jest negatywna, iż białe próbują szybko go obalić. A wtedy może oczekiwać ich przykra niespodzianka. Otóż to, obalenia nie ma. To jest ważne posunięcie, żeby czarne nie zagrały E pięć, skoczek F sześć, skoczek F trzy i goniec G cztery. Goniec G cztery. Jak widzimy, niespodziewanie dla wszystkich atakowany jest pion D cztery. Jak odbiją białe hetmanem, to go stracą, a jak odbiją pionem, będą miały zepsutą strukturę pionkową. H trzy. Goniec bije F trzy, hetman bije F trzy. To nie jest tak, że obaj zawodnicy tu wiedzą więcej na ten temat niż my, ale jest tak, że w tej pozycji nie można wziąć, bo wisi pion B siedem, bo hetman, hetman tu atakuje. Tu atakuje, ta strzałka jest niepotrzebna. C sześć. Przykryty punkt B siedem, teraz już można wziąć pionka D cztery. I normalnym posunięciem w tej pozycji jest goniec E trzy. To jest posunięcie typowe, grane Tymczasem Caruana zagrał skoczek E dwa. Mi się osobiście to posunięcie nie podoba, bo skoczek na C trzy stoi lepiej. Tu blokuje gońca. Prawdopodobnie z jakichś przyczyn mistrz świata Magnus Carlsen wiedział, że tak nastąpi. E sześć. Tu można było przestawić skoczka na D siedem. To była alternatywa. G cztery. Agresywne posunięcie, które chce zgonić skoczka. Po G trzy czarne mogły grać hetman D pięć, goniec G dwa, czyli bardzo podobnie jak w partii. Tu pan to Jerzy dopisał, nastąpiło G cztery. Hetman D pięć, goniec G dwa, skoczek B D siedem. Białe nie chcą wymiany hetmanów. Hetman C cztery. No bardzo ciekawe posunięcie. Atakujemy pionka C dwa, atakujemy skoczka. Trudniej białym zrobić roszadę. Tu pan Jerzy napisał, iż silniej wygrywało, wyglądało C trzy i po ewentualnym goniec E siedem, B trzy, hetman A sześć, goniec D dwa, roszada C cztery, wieża A D osiem, roszada. Białe miałyby więcej terytorium do aktywnych działań. W partii było hetman B trzy. Czarne wymieniają, jak nie przejmują się, że białe mają parę gońców. Wprowadzają gońca dwuskrzydłowego, C cztery i A sześć. Zamykają wieżę, jednocześnie stawiając piony na białych polach. Tu nastąpiło goniec E trzy. Pan Jerzy słusznie wskazuje, że należało wziąć pod uwagę goniec D dwa z ideą zagrania B cztery. Takie B cztery byłoby dobre. Goniec E trzy. Goniec E trzy to dobre posunięcie można było wykonać wcześniej. Roszada. Roszada, chociaż pan Jerzy wskazuje, że w tym momencie silne było król D dwa z zamiarem postawienia króla na C trzy i pchania pionka B. W partii Fabian Caruana wykonał roszadę.
I wieża H osiem. Ciekawą możliwością wskazaną przez pana Jerzego Konikowskiego było H pięć, by po G pięć, skoczek G osiem, skoczek wejdzie do gry, tak jak tu strzałki pokazują, przez E siedem na F pięć. W partii wieża przyszła na E osiem, skoczek G trzy, skoczek F osiem, goniec F trzy, skoczek G sześć. Widzimy, jak spokojnie Carlsen poprawia figury. Chyba zna styl Caruany, który powolutku gra. H cztery i trochę niespodziewane posunięcie. Wymiana dwuskrzydłowego gońca czarnopolowego za takiego trochę stojącego jak pionek, ale za to pozostawienie białym słabego białopolowego gońca. H pięć, szach, skoczek E siedem, E cztery i H sześć. Pan Jerzy Konikowski to posunięcie opatruje wykrzyknikiem, co oznacza bardzo dobre posunięcie <clears throat> i komentuje, że czarne ustabilizowały sytuację na skrzydle królewskim. E pięć. No, próba rozegrania gońca, ale skoczek, proszę, idzie na G pięć. Biały go nie puszcza przez moment i chce wejść na D sześć i co się okazuje? Magnus Carlsen robi profilaktyczne posunięcie wieża F osiem i poskoczek D sześć, król C siedem. Wydaje się, że białe wtargnęły w pozycję czarnego. Jednakże pozycja cały czas jest w granicach równości. Pokazuje to posunięcie goniec G dwa, które specjalnie nic nie wnosi. Goniec może odchodzić, żeby go skoczek z G pięć nie zaatakował. Skoczek, skoczek G pięć, wieża H, F jeden. <clears throat> I teraz Magnus Carlsen zagrywa F sześć. Pan Jerzy Konikowski opatruje wykrzyknikiem i komentuje w sposób następujący. Pozycja jest mniej więcej równa, ale czarne mają więcej możliwości. Rzeczywiście czarne mają więcej możliwości. Białe nie mają gry wzdłuż linii A, pchanie pionków na skrzydle hetmańskim jest podejrzane, a na królewskim niemożliwe. Czarne otwierają linię F.
Widzimy, jak umiejętnie Carlsen krok po kroku wyszukuje możliwości walki o przewagę. Król C dwa, F E pięć, D E pięć, skoczek C osiem. Próba wyważenia skoczka. Próba wyważenia skoczka i białe grają C pięć. A zdaniem pana Jerzego powinny iść skoczek E cztery z zachowaniem równej pozycji. Następuje C pięć, czyli zamurowanie skoczka. Skoczek stoi wyśmienicie, ale padło pole E pięć, D pięć, przepraszam. I pan Jerzy Konikowski komentuje. Caruana stracił czujność w powstałej pozycji i nieostrożnie osłabił pole D pięć, to zaznaczone na czerwono, które zajmie zaraz czarny skoczek. Prawidłowe było to skoczek E cztery. Prawidłowe było skoczek E cztery. Skoczek E siedem. Już teraz czarny nie chce wymieniać, bo tu pion zbije, będzie, byłby podparty wolny pion B cztery. Znak zapytania od pana Jerzego, co oznacza, że posunięcie jest błędem. Błąd pozycyjny pozwalający na przejęcie inicjatywy Carlsenowi. Tym bardziej można było jeszcze po. Tym bardziej można było jeszcze po król D trzy, skoczek D pięć, goniec H jeden uratować końcówkę. Tak. Tu zgodzę się z panem Jerzym częściowo. To znaczy to posunięcie prowadziło do idealnie równej pozycji, co nie znaczy, że, znaczy to oznacza, że można to uratować, gdyby białe grały tak precyzyjnie, jak to robi Carlsen. Jednakowoż, no, Caruana wtedy był jeszcze trochę słabszy i jak wiemy, z, na przykład z doświadczenia z pierwszej partii dogrywki, technicznie jednak ustępuje Carlsenowi. Tam też mógł uratować końcówkę wieżową, a nie uratował. Skoczek E siedem, B cztery. Skoczek D pięć. No skoczek zajmuje to pole. Fabian Caruana oddaje gońca. No wszystko pięknie, tylko powstaje podparty wolny pion. Grozi król C sześć. Trzeba zagrać B pięć. A B pięć, skoczek B pięć, król C sześć. Otworzyła się linia A. Linia A, linią A nastąpiło silne posunięcie skoczek F trzy. Jednakowoż, jak słusznie zauważa pan Jerzy, szybciej do wygranej prowadziło wieża F trzy. Nie można tej wieży bić, a grozi zdwo-, na przykład po wieża A jeden nastąpiłoby zdwojenie wież I nie ma jak obronić praktycznie piona E pięć. Skoczek F trzy. Posunięcie trzydzieste piąte, więc może już był niedoczas, a może Carlsen zagrał szybko, a może widział, że też po skoczek F trzy będzie wzmacniał pozycję. B cztery. Wieża A osiem. Wieża na D osiem nie ma co robić. Idzie na wolną linię, chce wpaść na A cztery, na A dwa. Tu pan Jerzy Konikowski podaje analizy zawodników i nie tylko. I wskazuje na piękne posunięcie przesłonę skoczek F pięć. Posunięcie piękne, że to posunięcie mogło uratować pół punktu. Rzeczywiście. Skoczek E pięć, wieża F E jeden, E F pięć, wieża bije E pięć, F G cztery, wieża D bije D pięć, wieża F sześć, wieża D cztery, G trzy, G trzy, wieża G cztery, wieża A trzy, bronimy piona, król B dwa, wieża z A na F trzy, wieża G siedem, wieża F dwa i wieża E trzy. Pozycja jest idealnie remisowa, jednakże chcę powiedzieć, że jest to wariant na dziesięć posunięć do przodu. Nie jest to wariant idealnie prosty, ma też boczne ścieżki, więc policzenie tego nie było proste, szczególnie kiedy był niedoczas. Natomiast na skoczek F pięć bezpośrednie bicie również upraszczało pozycję. Tu widzieliśmy bicie w przelocie wieży nie można bić, bo pion G dochodzi, to jest tak zwane odciągnięcie. Wieża wpada na szóstą linię. I tak jak biały król musi stać przy pionach, tak czarny król nie może przejść przez szóstą linię, ale wieża biała nie może odejść z F sześć i to takie, takie dynamiczne remi powinno być. Także tu w tej pozycji skoczek F pięć bardzo trudny do znalezienia. Znaczy, no do głowy on przychodzi, ale do, trudny do znalezienia w sensie konieczności policzenia wariantów. Wieża A jeden, wieża A jeden, wieża A jeden, skoczek E pięć. I tu pan Jerzy słusznie konkluduje, iż partia jest zakończona. Jednakowoż to był mecz drużynowy, to raz. Być może, że do czterdziestego ruchu jeszcze trzeba było zrobić jakieś posunięcia. To dwa. Caruana jeszcze grał chwilę.
Napad na piona. Wieża B osiem, najspokojniejsze. Po co się wdawać w bijatykę, kiedy pion G cztery pada i dwa piony centralne idą. Wieża A trzy. B sześć, można rozbić piony. Na B sześć nie można bić, bo skoczek jest zaatakowany. B C pięć, B szach. Skoczek D siedem, kolejne doskonałe posunięcie, grozi bicie pionka. Król C sześć, G pięć, skoczek C pięć. I teraz dochodzi pion D, szach, skoczek D siedem, król E cztery i białe poddały się słusznie, bo na przykład po wzięciu piona domyka się siatka matowa z jednej, z drugiej strony i za piona trzeba oddać wieżę. Tu można zbić piona. Doskonała partia, bardzo dobrze skomentowana przez pana Jerzego Konikowskiego z moimi skromnymi dopowiedziami. Dziękuję wszystkim za uwagę.